I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along.
Ja dzisiaj kolejny raz będę przynudzać, bo kolejny dzień jem owsiankę. Nie wiem, jak to się stało, ale naprawdę w tym roku owsianka wygrywa wśród jesiennych śniadań. Kroję sobie właśnie gruszkę, taką wręcz bym powiedziała idealną. Ja uwielbiam takie gruszki, nie wiem, jak one się nazywają, ale kupiłam je w Biedrze. Są twarde, takie mięsiste, bardzo dobre. Ja właśnie takie lubię. No i owsianka tam z jakąś czekoladką i idealnie. Wręcz owsianki w tym roku wjechały do tego stopnia, że jak ja się budzę, to ja już myślę o owsiance. Serio.
Can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever?
Chodź, Aferko, bo ci coś kupiłam. Wiesz? No. Kupiłam ci kabanosy i to dwa smaki w dodatku. Proszę bardzo. To jest chyba kurczak. Tak, z mięsem drobiowym i wątróbką, a tutaj chyba jest łosoś i pstrąg. Proszę bardzo, które sobie pani życzy? O, jaka grzeczna, jaka cichutka. Proszę bardzo. Co to jest? Lubisz takie rzeczy, nie? I oprócz tego jeszcze zrobiłam zakupy, byłam w Aldi. Właśnie zrobiłam zapas kabanosów, bo ona je uwielbia. Wzięłam taką podkładkę do lodówki na owoce, właśnie do tej szufladki takiej. Myślę, że się fajnie sprawdzi, nie będzie tak, bo teraz mam wyłożony ręcznik kuchenny i on czasami jak podejdzie wodą, to zaczyna pleśnieć, więc myślę, że coś takiego będzie lepszym rozwiązaniem. Oczywiście płatki owsiane, bo mi się skończyły dzisiaj rano, z pełnego ziarna. Tym razem wzięłam błyskawiczne. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałam takie błyskawiczne, więc zobaczymy, które będą lepsze. Wzięłam też makaron Co prawda taki dla dzieci, ale chciałam taki do jogurtu makaron, jakiś inny kształt, a nie jakieś penne klasyczne. Sałatkę kolesław i pasztet. Bardzo szybkie zakupy, tak naprawdę poszłam po płatki, makaron, no i kabanosy oczywiście, bo się tam skończyły. I tragedia nastała, bo nie ma kabanosików. Tak to wygląda teraz na tej macie. Co prawda mam tutaj dosyć sporo tych owoców i warzyw, ale myślę, że teraz będzie dużo bardziej higienicznie. No, zobaczymy, jak się sprawdzi. Poczyniłam zakupy, jak widzicie, no <laughs> roślinne. Ale już się wytłumaczę dlaczego. Dlatego, że dostałam od jednej z Was informację dzisiaj rano, że w Lidlu są tanie rośliny, a że potrzebowałam chleba i mleka, no to pojechałam do Lidla, kupiłam alokazję. Chleb i mleko też, także nie jest źle ze mną. Kupiłam alokazję, zobaczcie, jaka jest wielka. To jest alokazja Lutea za 40 zł niecałe, więc myślę, że naprawdę tutaj Lidl się postarał. Były też chyba jeszcze dwa rodzaje inne alokazji, ale ta jakoś tak, nie wiem, przyciągnęła mnie ilością liści, bo naprawdę jest bardzo bujna i taka rozrośnięta. Była jeszcze taka ciemniejsza jedna, no ale zdecydowałam się na tą. Ale też szukałam dla afery trawy, bo nie ma. Nie było w jednym obi, no w Lidlu też nie było, pojechałam później do Leroy Merlin, też nie było, więc nie wiem. Albo będę czekać na dostawę, albo jeszcze się przejadę do jednego obi, już powinno być tam. No ale że przeszłam się potem Leroy Merlin, no i tak jakoś mnie skusiły te dwie rośliny. I też od razu kupiłam doniczki, bo nie mam, a muszę te rośliny przesadzić, bo są w małych doniczkach. To jest patyczak. Ja już raz takiego miałam, ale on był w strasznym stanie, bo ja go kupiłam na takiej promocji za chyba 3 złote. No i niestety nie udało się go uratować. No jest straszny, a podobno fajnie rośnie. Oczywiście tutaj aferka już jest zainteresowana, więc będę testować dalej swoje możliwości. Dziękujemy, aferka, już Tobie. Tak, tyłeczek pokazuj. Tak, nie, ale to nie jest roślina dla Ciebie. Aferka, ja wiem, muszę Ci kupić tą trawę. Aferko, proszę Cię. <laughs> Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. To nie roślinka dla Ciebie. Słońce. A tutaj druga mała roślinka, około 9 zł kosztowały te dwie roślinki małe. I to jest Philodendron Atom. I ja miałam Philodendrona Atom. Już raz kupiłam W Carrefourze chyba. Ale słuchajcie, po przesadzeniu, po jednym czy tam dwóch dniach pojawiło się tam tyle wciornastków i tyle przędziorów, bo to taka inwazja była, że ja go od razu wyrzuciłam w kosz, bo ja nie chciałam, żeby on mi przeniósł te wszystkie szkodniki na inne rośliny. A to nie była roślina już do uratowania, naprawdę tego było mnóstwo. Nie wiem czemu tak szybko, bo w sklepie jeszcze nic nie było, a po przyniesieniu do domu one zaczęły się wylęgać i po prostu naprawdę to była inwazja totalna. No więc robię kolejne podejście do Philodendrona Atom. Mam nadzieję, że ten już nie będzie chory, nie będzie zainfekowany i po przesadzeniu, bo wiecie ile tutaj rośnie nowych liści, to jest aż szok. Kosztował 9 zł. Doniczka już jest zdecydowanie dla niego za mała, bo przerasta, bo ona jest w szóstce i ona już, te korzenie po prostu wychodzą wszędzie, gdzie się da. Jest mnóstwo nowych liści, które wychodzą i ja się tak cieszę, bo to jest taka roślina, która widać, że chce żyć. No więc ja ją przesadzę, żeby miała lepszą ziemię i więcej miejsca. No i mam nadzieję, że będzie jej dobrze. Ona jest dosyć podobna do tej alokazji i do alokazji Low Rider, ale to jest Philodendron Atom. No ciekawie. Rośliny podobne, a jednak inny gatunek.
Chciałam Wam powiedzieć co nieco o tej świecy, bo prosiliście mnie, więc już Wam mówię. Tutaj moja resztka obiadu, to znaczy resztka kremu pomidorowo-paprykowego. No i już nawet nie mam camembertu, bo się skończył, tam herbatka, ale wracając do świecy, to tak, jeżeli chodzi o zapach, to niestety nie jest on jakoś super wyczuwalny. Po dobrych kilku godzinach palenia może gdzieś tam jakaś nuta jest wyczuwalna, natomiast nie jest to naprawdę taki zadowalający zapach, mocny. W każdym razie, jeżeli chodzi o spalanie się świecy, to jak widzicie, bardzo ładnie, równomiernie się spala, tylko trzeba ją palić naprawdę dosyć długo. Więc taki cały wieczór, jak ona się pali, to spala się równomiernie, także pod tym względem super. Natomiast jeżeli chodzi o zapach, to raczej słaby i jeżeli chodzi o kwestię sojowej świecy, nie wiem, tutaj bym to raczej podważała, natomiast nie jest to na pewno taka, jaki to jest, jakie są woski takie zwykłe? Parafina? Czy co jest w takich zwykłych świecach? W każdym razie raczej to nie jest to, bo mnie przy takich zwykłych świecach, na przykład jak z Ikei, dosyć mocno dusi ze względu na moją astmę, a przy tej nie mam takich objawów, także pod tym względem się cieszę, więc na pewno sobie wypalę, myślę, że jeszcze 2 dni, 3 dni. No niestety nie jest jakoś super wydajna też, to muszę przyznać, bo paliłam ją w sumie 3 dni i już prawie połowa spalona, ale rzeczywiście paliła się dosyć długo, cały wieczór do późnej, późnej nocy, także Także fajnie, fajna świeca. No niestety tutaj zapach nie wygrał, ale inne względy jak najbardziej okej.
Nie wiem już, czy w tym vlogu był jakiś foodhaul, czy nie, ale najwyżej się powtórzą, bo właśnie wróciłam z zakupów i w końcu udało mi się dostać w mojej Biedronce grzanki, które często wykorzystuję właśnie do kremu pomidorowego, który robiłam ostatnio. Także wzięłam taki mały zapas, dwa opakowania. Jak widzicie, tutaj pod spodem już się skusiłam na coś świątecznego. Oczywiście kalendarz z Milki musi być. W tym roku widziałam, że Milka też wypuściła taki tańszy kalendarz, o połowę w sumie, ale to były takie zwykłe czekoladki bez tego nadzienia mlecznego, a to nadzienie mleczne jest chyba najlepsze, więc stwierdziłam, że wezmę ten. I o dziwo nie podrożał ten kalendarz, w zeszłym roku kosztował tyle samo, także inflacja go nie dotknęła. Cieszę się bardzo. Mam tutaj też takie herbatniki, bo będę robiła ciasto. Możliwe, że dzisiaj Wam pokażę właśnie to ciasto. Tutaj mam też płatki owsiane górskie, klasyczne. O, te makarony, powiem Wam, że to jest naprawdę fajna sprawa, bardzo smaczne, fajny też mają skład i też szybko się robi, więc polecam Wam w momencie, kiedy nie macie pomysłu na obiad lub też czasu, to naprawdę są dosyć smaczne i chyba mi najbardziej smakuje ta śmietana z ziołami, bo próbowałam jeszcze inne, ale chyba to jest najlepsze. Wzięłam tutaj też trochę śliwek, bo już nie mam, a mamy jeszcze sezon na śliwki, więc warto korzystać. Mam dwa pomidorki, takie malinowe. I jeszcze wzięłam cukinię, bardzo dawno nie jadłam cukinii, więc sobie może zrobię. Tutaj mam jakąś szynkę, banany, też właśnie do tego ciasta, więc będę potrzebować. Tutaj mam ser biały, możliwe, że zrobię leniwe, takie kluski. Masło też mi będzie potrzebne do ciasta i mam tutaj kremówkę również do ciasta. Chciałam Wam jeszcze w tym vlogu powiedzieć o moim ostatnim wypadzie do teatru i szczerze to był chyba pierwszy raz w takim dorosłym moim życiu, kiedy poszłam do teatru. Jestem z tego niesamowicie zadowolona, że w ogóle zdecydowałam się na to. Ci, którzy mnie oglądają na Instagramie, to widzieli, że byłam właśnie w tym teatrze. Byłam w Teatrze Palladium, to jest na ulicy Złotej, więc zaraz blisko Pałacu Kultury w Warszawie. Byłam na spektaklu Dziwna Para. I
To jest spektakl komedia, w której główną rolę gra Cezary Żak i Artur Barciś, czyli aktorzy z Miodowych Lat. A jeśli wiecie, ja Miodowe Lata uwielbiam, cały czas oglądam. Mimo tego, że już wszystkie odcinki znam na pamięć, to darzę ten serial po prostu sympatią i takimi wspomnieniami z dzieciństwa, że naprawdę często do niego wracam i często sobie go puszczam w telewizji. On idzie na kanale TV6 codziennie o 18 i o 12. Powtarzają się te odcinki, ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, to polecam. W każdym razie wracając do spektaklu, to naprawdę atmosfera i fakt, że ci aktorzy są na żywo, możemy ich tak naprawdę zobaczyć tak na żywo, sprawia, że teatr to jest w ogóle inna bajka niż kino. I jak kiedyś by mnie ktoś zapytał kino versus teatr, tak na pewno bym odpowiedziała kino, tak teraz odpowiem, że teatr. Mimo tego, że nie chodziłam często do tego teatru, to jednak wrażenia są totalnie inne. I naprawdę chciałabym Wam polecić ten spektakl, polecam, ale on był już ostatnio jako ostatni grany w Warszawie teraz, więc już go nie będą grać. Natomiast ja na pewno będę chciała pójść jeszcze nie raz do teatru na właśnie takie komedie, może na coś takiego wręcz pięknego, na przykład na jakiś balet, myślałam o tym, czy po prostu na jakiś taki klasyczny spektakl, ale myślę, że komedie to jest coś takiego fajnego. No naprawdę, byłam w szoku i tak pozytywnie zaskoczona. Myślałam, że raczej teatr mnie nie przekona do siebie, a jednak no, jest to coś pięknego, bo to jest taka sztuka na żywo. Też czujecie, że wtedy wspieracie tych aktorów, bo jesteście nawet tą obecnością, już nie mówiąc o kupowaniu biletów, ale tą obecnością, tą reakcją na ich wszystkie wypowiedzi. Generalnie Wam bardzo polecam, <laughs> jeżeli ktoś jeszcze nie był, to warto spróbować i myślę, że na pewno się nie zawiedziecie, wręcz przekonacie, że to jest coś pięknego i będziecie chcieli do tego wrócić. Ja szczerze mówiąc poszłabym jeszcze raz na ten spektakl, naprawdę był śmieszny i taki... Też bardzo się cieszę, że zdecydowałam się właśnie na ten spektakl jako taki pierwszy w przeciągu dobrych kilku lat, kiedy nie byłam w teatrze. I bo jakby było to coś gorszego, to bym mogła się zniechęcić, a tutaj wręcz przeciwnie, to mnie zachęciło, żeby chodzić dalej. No niestety ceny tych biletów nie są najtańsze, natomiast moim zdaniem warto pójść, nie wiem, raz do teatru w miesiącu niż dwa razy do kina, bo w kinach też już coraz droższe są te bilety. Co prawda wiadomo, można kupić taniej, teatr myślę, że też można, no No, zależy kto co lubi po prostu. Chciałam Wam powiedzieć o tym teatrze, bo no ja jestem bardzo, bardzo zadowolona.
Ok, biorę się za ciasto, mam tutaj blaszkę i muszę roztopić masło, tylko potrzebuję przepisu.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go. Put you
Ok, i takie ciasto muszę włożyć na pół godziny do lodówki, żeby stężniał ten spód. Także chwila przerwy. Ok, mamy nasze ciasto
dance, and the moment comes when I fall.
i kajmak. Teraz patrzę, ile go tutaj jest. Dam go chyba na oko. Ciasto fajnie stężało, chociaż nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze stężeje bardziej.
Hey, I wish I could show you more, 'cause baby, you deserve some more. But still you're here, and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say. But I'm afraid, and I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go.
Mam jeszcze tutaj jakąś taką czekoladę deserową, więc postanowiłam, że zetrę. Tylko czy ja mam jakąś, powinnam mieć jakąś tarkę. O, na takich cieniutkich oczkach.
I fall into you.
Teraz to leci do lodówki i będzie się schładzać do momentu jedzenia. Mam nadzieję, że będzie dobre. Ładnie wygląda.
Aktualizując, jak tam wyszło ciasto, to powiem Wam, że naprawdę jest bardzo smaczne. Już prawie połowa ciasta zjedzona. Polecam Wam. Jeżeli będziecie korzystać z tego przepisu, z którego ja korzystam, macie w opisie, to możecie użyć troszkę mniej herbatników, dlatego że tutaj jest dosyć gruby spód, ale to już według Waszych upodobań. W każdym razie ciastko w smaku jest naprawdę dobre, ale uprzedzam, jest mega słodkie. Więc od czasu do czasu warto, ale myślę, że po małym kawałeczku będziecie pewnie jeść, bo rzeczywiście jest bardzo słodkie, ale w smaku mocno przypomina kopiec kreta, więc jeżeli gustujecie właśnie w takich smakach, to ciasto również Wam zasmakuje. No mi smakuje, na pewno będę go jeszcze robiła nie raz.
Me and I let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance and the moment comes.